Pułapka na gzy, wersja samoróbka. Zrobiona jest z piłki plażowej, wielkość 40 cm. Miała być 60, no, ale przysłali mi za małą. Klosz zrobiony z folii uzbrojonej. Klosz ma średnicy ponad metr. Mógłby być mniejszy, ale taki wyszedł. Na górze jest obejma, która trzyma butelkę. W butelce jest folia zawinięta na kształt lejka, danego do góry nogami. Także jak już owad tam sobie wejdzie, to już nie za bardzo może wyjść stamtąd. Tyle się nałapało od rana przez jeden dzień, bo dzisiaj zrobiona została ta pułapka. Pokażę, jak to wygląda w środku. O, tam sobie wędrują do góry. Jak już sobie tam wywędrują, to sobie w tej butelce zdychają. Wszystko to jest zaklejoną srebrną taśmą i na razie się trzyma. Zobaczymy, jakby przyszedł jakiś duży wiatr czy burza, czy to dalej będzie w jednym kawałku. Jest w tej chwili 35 stopni na dworze. Konie wychodzą sobie z wiaty raz na jakiś czas. No jeszcze są dosyć oblegane przez bąki, ale i tak jest lepiej niż wczoraj. Papcio się schował. A w pułapce już dosyć duża ilość już nic dużych bąków, jakichś messerschmittów olbrzymich. Niech zdychają.